Jedna z lepszych imprez, na jakiej kiedykolwiek byłem jako motyl i nie tylko. Uważam, że takie przedsięwzięcia mają jak najbardziej swoją celowość, bo tak naprawdę nikt z nas nie wie, jakie skarby mamy wokół siebie. Kto by pomyślał, że w Łaziskach mamy żarówkę Edisona, a mamy ją i to jest genialne. I to ja pomyślał, że raz do roku ją odpalamy. W tym stroju wyglądam bardzo poważnie, ale tak jak mówię, zapraszamy na Industriadę. <laughs>
Zapraszamy!